cztery, trzy, dwa, jeden, go. Pachą od lewej w zatoce, wypuść. Na lewy dwa, do prawy dwa. sto, słupek od prawej, do lewy cztery, dwa słupki od lewej. Lewy dwa za lasem. sto, prawy dwa z drogi. sto, opór, prawy trzy, lewy pięć przez bramę, trzymaj, na prawy dwa, do lewy dwa. sto, lewy trzy za słupkiem, lewy trzy za słupkiem, wypuść, na lewy trzy za słupkiem, dwieście, słupek od prawej do prawy dwa, uwaga ślisko, sto, prawy dwa za słupkiem, pod bunkier, lewy nawrót, prawy dwa przez bramkę, dwieście, słupek od lewej, słupek od prawej, słupek od lewej, słupek od prawej, pięćdziesiąt, lewy nawrót, metalotna, prawy dwa.
Nie te opony.
Pogubiłeś się? Bo ja się powiem szczerze pogubiłem, tam było, nie?
Nie, nie, nie. Opony zjebane.